Siemka, z tej strony ja, Kasper. Dzisiaj nagram sobie Minecrafta. Dobra, teraz powrót do gry. Przedtem to jest drugie podejście. Ja sobie po sobie pójdę jakie item kopać jeszcze. Sobie kopać to. Pokażę wam w tą stronę nie będę lepiej kopał, bo tu są zombie, tam są zombie. I idę wam pokazać właśnie. Idę wam pokazać, że tam są zombie. I nie chcę, żebyście mi uwierzyli, że tam są zombie. Na sprincie biegnę szybciutko. O tu. Za tą ścianą są zombie. Tu są zenusie. Zostawiłem tu. Mam pochodnie. Mam pochodnie jednak. Mam ochotę tam zeskoczyć, ale tam są zenki gdzieś dalej. Aj! Kurde. Kurczę. Zrobię kiedyś tu schody. To w ogóle tu zrobię schody. To tam jest. Czym to się dawało, bo już zapomniałem. A, tym. Sorki. Sorki, zły przycisk. Sorki, ja w każdym razie jeszcze zrobię kiedyś tam schody. Może nawet w następnym odcinku to zrobimy. O, może nawet to zrobię kiedyś może nawet to zrobię w następnym odcinku. Wszystko mam zenchantowane, a idę sobie zenchantować. Zresztą jeszcze zenchantować sobie. Przyszłem, bo miałem zenchantować jeszcze sobie łopatkę. A po co mi łopata? Zenchantuję najmniej, bo ja jej najmniej używam tutaj. Obrażenia 4 będzie. Dobra, no. Nagrywa się wszystko. Nagrywa się. Chciałem tylko sprawdzić, czy mi się to nagrywa, czy mi przestało nagrywać, nie? Dobra, idę sprawdzić, czy jest dzień, czy noc, bo jak jest noc, to się pójdę przespać, a jak dzień, to ruszę na łowy.
Hopa, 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 hopa. Tu mam drzwiczki awaryjne i nimi będę wychodził. O. Jest jump. O, i ten, a propos zapomniałem powiedzieć, że ja będę tędy wychodził. Oho. Oho, mączna kostną zrobię. Mam kostkę mączną. I dosyć się dużo przekopałem, bo tam się wchodzi, o tam, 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 za tymi. Dosyć dużo się przekopałem, bo ja tędy, tu się kopałem, tu, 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 tu. Tu też się kopałem pode mnie, bo ja tu bym nie kopał w sumie. Bo ja zrobiłem tutaj takie wejście jak profesjonalista. No, takie, żeby mnie coś nie wlazło. Nie. Profesjonalista to może tak nie zrobił, ale ja zrobiłem tak, by mnie tu nic nie wlazło. No i teraz kilofem będę się dokopywał. I tu mam zamiar zrobić drzwi. Tylko inne drzwi i mi laguje i tutaj na lagach jadę. I mi tak to laguje, że ja pierniczę. Mi to laguje. A mi to laguje, że... Dobra, już się nie będę tego wyrażał. Za chwilę mi powiedzą, co ty robisz? Dobra, furtka. Tylko muszę zobaczyć, jak się... O, tak wygląda furtka. Ja zrobię w ogóle furtkę. I ja sobie tak będę pomagał trochę. Dobra, muszę iść na łowy znów. Idę na łowy. Konikiem pojadę. No. Mam konika przecież to. To konikiem pojadę, po co ja bym miał jechać. Tak po prostu posuń mi się tym ogonem. Sorki za to, bo mi takie, ja nie przemyślałem tego, że może mi się coś takiego wyświetlać. A, w dupie jesteśmy. Sorry. Dobra. Wezmę siodło i zbroję. A mam zbroję zresztą to. Posuń się, posuń się, ty dzika bestio. Posuń się. On przecież to ma. Dobra, jest ok. Okej, teraz wezmę mu dam złoto. Wezmę zamiast tego wezmę miecza.
Kurczę, będzie bolało trochę, jak będę wychodzić. Nie, nie bolało. O, tam, tam, o, tu są drzewa nawet. Nie zauważyłem, dobra, schowam cię. Dobra, już go zostawię tu. Mam przybłędę. Już mi nie odejdzie daleko. Dobra. Wezmę. Postawię klocka tu. Będzie mi pilnował tego klocka. O. Albo na smyczy go wezmę. Kici, kici, koniku. Gdzie jest? Nie uciekaj mi. Ty, stój. Wiesiek. Wiesiek, nie uciekaj. Wiesiu, dobra, chodź, Wiesiek. Chodź, Wiesiek. Nie da się go do tego przymocować, to go przymocuję do pochopu tu. Ja polecę szybko zebrać drewienko. Dobra. Wiesiek, siedź tu, ja idę zebrać drewienko. Dobra, ja mam lagi. Taki dosyć krótki filmik. O, tu mam drzewko, tu mam drzewko. Trochę mała rozdzielczość, sorki. Ja nie wiedziałem, jaka rozdzielczość dać. Niektórzy mają małe te monitory, niektórzy mają większe, to ja nie wiedziałem. Ja nigdy tu drewna nie zbierałem, dlatego że nie miałem po co iść. Przecież logika. Po co iść, jak ma się wszystko pod ręką przecież. O, tu mam... Nie, to trzeba kilofem. Kajlofem. Kajlofa biorę. I jadę kajlofem. Kurczę, no dobra, kajlof. Za duży kajlof mam. Ja mam akurat przy shifcie dane to. Dane biegania, na kontrol mam skradanie się. Dobra, nudzi mi się, idę wokół góry, bo mi się nudzi taki już do tego jeszcze takie lagi. No nie gadajcie, że muszę obchodzić całą górę. Nie, no tu już nie ma tego. No, piaskowego, kurczę. O, ja. Dobra, idziesz.
Dobra. Dobra, to by było na tyle. Ja się za chwilę odszukam pewnie i wrócę do was, jak się odszukam. A także czekajcie, za chwilę do was wracam. Albo dobra, po co będę przerywał, pauzę robił. Pośmiejecie się przynajmniej trochę ze mnie. A propos, nie zapomnijcie dać... I zapomniałem się przedstawić jeszcze na początku odcinka. I z wami jest oczywiście Hogastos Matos. Pobrałem sobie akurat no, program do nagrywania. I nareszcie tak nagrywam tak jak wcześniej na moim poprzednim profilu. Mam dwa profile, a jednego mi już zamknęli. Znaczy nie zamknęli, tylko zgubiłem do niego hasło. Ja go przestaję i to jak go zasubujecie, to i tak to nic nie da, bo nawet jak ja zapomniałem nawet do niego adres i... Dobra, robię sobie do góry schodki takie. Dobra, już wyszłam. Po paru godzinach wyszłam. Dobra, kajlofem wszystko wykopam. Patrzcie, wszystko na jedno ciaśnięcie bierze ten kajlof. To się nazywa kajlof. O, widzicie tam. O, to co ja się w nim tam, gdzie trzeba, ale okej. Okej. Dobra, już jestem. Muszę sobie zeżreć. Zeżrę sobie coś. Mam dużo nie to. No, mam dosyć tego nieprzetopionego. Dobra. Bo już się ciemno robi, a ja lubię tak się zamaskowywać, bo szkła to nie będę robił ani tego. Już mam po trochę drewna, żeby sobie coś tu porobić. Kurczę, nie to. Ja tego chciałem tu. Co tutaj miałem zrobić? A. Zrobić w ogóle oddzielny sobie pokoik. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, to zostaje tu, bo mi to zostało tu. Tu. I zostaje sobie jedno tu. I wezmę co ja tu mam i mam piecyka. Otóż z tym, że ja mam... No idź mi ode mnie, ty, bo cię za chwilę ci przyjdę pogłaskać, żeby nie było, że go nie pogłaskałem.
Dobra. Pyk. Mam to tam. To tam, tu sobie piecyka zrobiłem. Dobra, sobie przetopię żelazo. A przy okazji sobie coś zjem i z wami pogadam. Nie wiem, no to będzie dosyć krótki odcineczek. I tym akcentem będziemy kończyć akurat. A z wami, czekajcie. A z wami dzisiaj był Hogastos Matos. Do widzenia. Siemka.